Widzicie? Mamy w końcu, taka wstawka, żeby wam tylko pokazać. Mamy w końcu wyczekiwany internet. Mamy też telewizję, ale o tym powiem wam w środku. Chodźcie. Słuchajcie, na chacie cały czas działamy. Mamy już podłączony w ten komputer stacjonarny, ale to tak tylko na szybko, bo trzeba było poustawiać wszystko. Znaczy wszystko, dopiero będę wszystko ustawiał. Pokażę wam w ogóle, jak u nas wygląda instalacja, jeżeli chodzi o telewizję i o internet. Będę za chwilę to wszystko spinał, łączył. Pokażę wam generalnie co i jak. No i mamy też telewizję. Co prawda Zuzia teraz ogląda sobie Netflixa i chleje piwsko, na pewno to w kadrze było widać. Co? Co się dziwisz?
Nie mów tak. A gdzie jest twoje? Tam.
Moje jest tam. No, mamy telewizję i słuchajcie, uznaliśmy, że nie chcemy płacić dużych pieniędzy za jeszcze dodatkowo za telewizję. My telewizji w zasadzie nie oglądamy, ale myślę, że tą fajną taką opcją jest ta telewizja naziemna. Więc kupiliśmy sobie taki oto, prawda, proszę ja was, modem do telewizora. On tam kosztował około stówki, 130 zł. I liczyłem na to, że z taką anteną właśnie wewnętrzną będzie to sobie fajnie śmigało. To zresztą o tym mówiłem wcześniej. I generalnie łapie nam 20 kilka programów, w tym te wszystkie główne i tylko jeden sport, TVP Sport. Więc uznałem, a jak nie ma pogody, to tam się zmniejsza ilość kanałów i w ogóle nie ma telewizji. Więc poprosiłem, bo dzisiaj mieliśmy montaż internetu, poprosiłem przemiłego pana serwisanta, żeby po prostu przyciągnął mi jeszcze przewód antenowy do góry, bo mamy maszt, ten co widzieliście, i tam jeszcze postaram się zamontować po prostu antenę zewnętrzną do właśnie telewizji. Wiecie, z Afriko, chyba że coś się zmieniło, bo teraz ty wiesz, bo teraz jest tam DVB-T2, tam coś tam i TVN pokazywał, że nasze województwo, czyli pomorskie, straci w ogóle sygnał TVN-u i musimy się zgłosić po ten, po 500 plus na ten dekoder, dofinansowanie, nie?
Może będzie trzeba zapłacić.
Wiecie, zgłosicie się po 500 plus, tam 350 jest na dekoder, a potem będziecie musieli płacić abonament co roku, nie?
Tak?
My też oczywiście będziemy płacić, bo mamy telewizję, więc będziemy oczywiście płacić. No, jeżeli chodzi o internet, Zuzia dzisiaj wysłałem, kupiła router. W końcu zainwestowaliśmy w jakiś tam porządny router. Ja się tam, wiecie, na tym nie znam, posiłkuję się gdzieś tam znajomościami mojego kolegę Damiana Serdecznego pytałem co i jak, bo ja to takim tam, wiecie, fachowcem nie jestem. W każdym razie...
No i <laughs> się wal.
Kurwa, Piotr! W każdym razie Kupiliśmy router z Asusa. Powiem Wam, że nigdy w życiu nie miałem tak drogiego routera, ale uznałem, że jak na chacie, że jest większa chata, te wszystkie tam przewody, nieprzewody, skrętki do różnych tych i zasięg, to chciałbym się w końcu nie wkurzać, bo nie zawsze wszystko jest na kablu, więc kupiliśmy Asusa. Co to jest? Jaki to jest model? Tu, RTAC 1750U.
Tu masz napisane.
On kosztował 300 i powiemy Wam dopiero po jakimś czasie, jak to będzie się sprawowało. Póki co jest tak na szybko spięte i w sumie jest w garażu router. No to tutaj łapię tak ostatnią kreskę, nie? No ale to wiecie, macie ile stali, ile betonu, bo tu mamy 24, to nie są tylko działówki. W każdym razie docelowo router będzie stał albo tutaj w salonie, albo w małym pokoju. No i do tego oczywiście, znaczy oczywiście, no nie oczywiście, mamy switcha. Takie małe pudełeczko. A po co to? To zaraz Wam pokażę, zaraz przejdziemy. No i oczywiście moje szczypczyczki i końcóweczki. Więc trzeba to teraz spiąć. Chodźcie, powiem Wam co i jak, po co i do czego. <coughs> Dobra, a więc router prezentuje się w następujący sposób. Tutaj mamy już tą skrętkę z tego masztu. Taki tip, przeprowadźcie sobie przepusty do tam skrzynek, do czego macie. I jeszcze jedna opcja, jeżeli jest jakakolwiek możliwość, żebyście zrobili sobie jakieś przepusty w miejscu docelowym, gdzie myślicie, że będzie na przykład antena do internetu albo do telewizji, to też polecam to zrobić. Dlaczego? Znaczy to nie jest żaden problem generalnie, ale potem już sobie wejdziemy na górę, pokażę Wam, jak to u nas zostało rozwiązane. A, i w ogóle można powiedzieć, bo mamy internet z radiówki. Nie? Mieliśmy na początku z T-Mobile'a, bez tam żadnych anten zewnętrznych, ale to tak działało, powiem Wam, średnio. Dla tych, tak pokrótce, dla tych, którzy nie wiedzą, bo dostawca nasz lokalny tutaj internetu powiedział, że przyjechał raz i zasięgu nie było. Powiedział, że nie wiedzą, kiedy będzie zasięg i na szczęście się okazało, że po miesiącu odezwali się znowu, że zrobili jakiś tam nadajnik, przekaźnik, coś tam, bo jest tutaj duże zapotrzebowanie i okazało się, że internet jest. Zaraz pokażemy też Wam na speedteście, jak wygląda ta szybkość i w ogóle. No i tak to wygląda. I teraz tutaj właśnie tą główną skrętkę jest tak magicznie tutaj wszystko, ale poplątane. No nieważne. Podłączone tutaj pan serwisant podłączył. Ja nie wiem, jak to się fachowo nazywa. To jest jakiś tam pewnie modem, switch też mały, coś takiego tam. On ma zasilanie, idzie do anteny, a potem przechodzi nam do naszego routera. To wszystko będzie, znaczy bez routera, to będzie zamieszczone tutaj. I teraz po to jest ten właśnie switch.
Taka skrzyneczka, że teraz pod tą główną skrzynkę podpinam sobie główną skrętkę i tutaj mamy przeciągnięte, słuchajcie, skrętki do każdego pomieszczenia. W sensie do każdego pomieszczenia. 3 pokoje i salon. W tych 4 pomieszczeniach będzie kabel, znaczy internet po kablu. Myślę, że tyle wystarczy. My tam też nie jesteśmy nie wiadomo jak, po prostu takie rozwiązanie nam wystarczy. I to pozwala nam na połączenie głównej skrętki z tymi wszystkimi skrętkami, dzięki czemu w całym domu po kablu będzie internet. I teraz przejdźmy w takim razie do jednego pomieszczenia. Teraz na przykład, słuchajcie, biuro. Każde pomieszczenie jest wyposażone w zasadzie w dwie sztuki takich kontaktów, czyli antena plus internet i oczywiście gniazdko. Tutaj podpinamy sobie RJ45, kabel internetowy, skrętkę tam jak zwał, tak zwał. Podpinamy modem i słuchajcie, mamy zasięg, w zasadzie powinien być zasięg w całym domu. Chyba mnie tak słabo łapie światło, co? Jak nie będzie gdzieś zasięgu, to będziemy sobie kombinować dalej. Dopiero jak podepnę to będziemy to ogarniać. Jeżeli nie będzie zasięgu w całym domu, to przerzucimy też router może po prostu na przykład w sypialni zrobimy i w salonie, będą dwa. A na przykład jeżeli na ogrodzie zabraknie, to może wiem, że jest na przykład router z anteną zewnętrzną, taki na strychu można zrobić. O, teraz. I wtedy zasięg też będzie, prawda, w ogrodzie. No i to samo się tyczy, jeżeli chodzi o telewizję, nie? Też w każdym pomieszczeniu, jeżeli będziemy chcieli, to taką opcję mamy. Były przyciągnięte przewody, to jak pójdę na górę, to Wam pokażę, a teraz może szybciutki speed teścik. Dobra, jak widzicie, mamy ping 18, pobieranie 13 i wysyłanie 2. Przed chwilą jak robiłem, to było na przykład 18. Domyślam się, że teraz to jest spowodowane na przykład pogodą, radiówka i tak dalej, coś tam jest włączone, coś jest wyłączone, więc to się będzie pewnie wahało. Mam nadzieję, że między 10 a właśnie te 20. Umowę mamy podpisaną na 20, więc no myślę, że tutaj będzie spoko. Gierki działają, na szczęście, bo sprawdzałem. Zobaczymy, jak będzie z tym, ze stabilnością, nie? Bo to też jest istotne. Co z tego, że ping jest taki, te dane tutaj wartości są powiedzmy, no jak na wioskę jest ok. Jak w ogóle nagrywacie na YouTube'a, coś wrzucacie, no to te wysyłanie 2,2, no to jest takie, wiecie, nie? Ale trzeba sobie jakoś radzić. Zobaczymy. Damy Wam znać, jeżeli będziecie ciekawi, jak to tam u nas wygląda. Teraz wezmę kamerę już od Zuzi, pójdziemy do góry, pokażę Wam, jak to tam jest wszystko sklejone. No i zabieram się po prostu do roboty. Tu u góry powiem Wam, że jest jeszcze burdello bum bum. No ale to innym razem.
Dobra, i tak jak widzicie, tutaj mamy komin. Ta skrętka sobie wychodzi właśnie przez kanał wentylacyjny. Myślę, że to jest, słuchajcie, chyba najprostszy sposób, żeby ogarnąć ten temat. Miałem też przygotowane właśnie przewody antenowe. Jak będzie okazja, będzie jeszcze chwila, będzie taka potrzeba, to zamontuję tą antenę zewnętrzną. Przewód antenowy też jest wyciągnięty do góry. Tutaj jest zapasowy, w razie czego drugi. Ja powiem wam, tutaj jestem pierwszy raz teraz po tym montażu, więc jeszcze tutaj nic nie jest ogarnięte. Pewnie nie będzie widać, ale tam są wszystkie przepusty i tak dalej do skrzynek, więc to wszystko zostało fajnie przygotowane i ogarnięte. Oczywiście można było, słuchajcie, też pomyśleć, teraz na przykład drugi raz już bym wiedział, żeby po prostu zrobić już właśnie te przepusty, o których wam mówiłem wcześniej. No i już po prostu sobie wyciągnąć też przewody. Natomiast to wiecie, to też jest tak, że nie wiadomo, czy akurat antena będzie na kominie, a na przykład nie po jednej stronie budynku, czy po drugiej. Więc może w sumie faktycznie lepiej jest wyciągnąć wszystko na strych. Możecie dać w komentarzu znać, jak wy to zrobiliście, żeby po prostu inni wiedzieli, co i jak. Oczywiście ten kanał wentylacyjny tam zaraz będzie zaślepiony i tak dalej. Nie będzie problemu. No, tak to się wygląda, tak to się wygląda. Tak to wygląda, to teraz do roboty. Dobra, sprzęcior rozpakowany. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o zarabianie kabli, jeżeli sami byście chcieli coś takiego robić, nie jest naprawdę to nic skomplikowanego, serio. Kupujecie sobie na Allegro taką zaciskarkę, ona kosztuje pewnie około 20 zł, już nie pamiętam. Plus do tego złączki RJ45, w sensie złączki, te wtyczki. Nie wiem, czy teraz będę miał. To nie są takie typowe RJ45, to są jakieś tam inne, no w każdym razie działa, nie? Coś takiego. Bierzecie telefon, odpalacie sobie schemat, jak podłączyć przewód RJ45 i macie po kolei wszystkie przewody. I w taki oto sposób, słuchajcie, układacie sobie, mam nadzieję, że będzie widać, układacie sobie w tej wtyczce. Trochę jest zabawy, trzeba sobie to ogarnąć, jeżeli nikt tego nie robił, ale po chwili jest wszystko w porządku. Dociskacie sobie tą końcóweczkę do końca. Bierzecie zaciskarkę, wtyczka jest cyk, elegancko i wystarczy tylko hop, zacisnąć. Strzeliło i mamy tak naprawdę zarobiony przewód internetowy. Ot cała filozofia. Teraz czekają mnie te przewody, żeby je zarobić i będę dalej działał i sobie testował. Trochę czasu minęło, ale powiem wam, że mieliśmy troszeczkę inne priorytety i trochę inne rzeczy robiliśmy, natomiast wracam do tematu, bo pogoda jest byle jaka i trzeba w końcu ogarnąć ten internet. Więc teraz, jeżeli macie już zarobione końcówki, Ja tutaj na razie mam tylko dwie czy trzy zarobione. To podpinamy wszystko właśnie do takiego switcha. Czyli tak, główny przewód internetowy, który idzie u nas w naszym przypadku od anteny, jest tutaj na takim małym rozdzielaczu, bo to jest i zasilanie, i internet. Wchodzi właśnie do switcha i tutaj jest podłączony do zasilania. Do tego switcha podłączamy teraz wszystkie przewody, które macie przeciągnięte, wszystkie skrętki, które macie przeciągnięte po prostu w ścianach do gniazdek. Ja mam ich kilka, natomiast pokażemy tutaj na jednym przykładzie. Jest jeden pokój tutaj właśnie podpięty i ten przewód, ta skrętka tutaj idzie, tutaj, tutaj, tutaj. Oczywiście tam sobie wszystko zrobię porządek. Przez ściany, czy tam sufity, czy jakoś inaczej, w zależności jak macie zrobione. I wychodzi tutaj. Ja tu mam akurat dwa przewody, bo nie wiedzieliśmy jeszcze do końca, gdzie ma być gniazdo i tak dalej, więc jest i tutaj, i tutaj, zobaczcie, po drugiej stronie. Natomiast całe biurko będzie stało właśnie tutaj. Jedno już sobie podpiąłem, bo gdybym chciał, żeby internet był w tamtym gnieździe, no to tu musiałbym zarobić końcówkę RJ45. Tak mi się wydaje, podpiąć tutaj i dopiero tam zrobić gniazdo. Nie wiedziałem też, który przewód jest właśnie tutaj, bo nie był podpisany niestety, natomiast już jest podpięte do komputera. Doszedłem do tego, jaki to jest przewód, teraz muszę sobie jeszcze z tym zrobić porządek. No i będę montował z powrotem gniazdo. I w taki właśnie oto sposób, dzięki temu switchowi mamy rozciągnięty po kablu wszędzie internet. Teraz zabieram się za resztę gniazd. Muszę podpiąć też w salonie, bo najprawdopodobniej tam będzie router, albo zostanie tutaj w sobie. Może zostać tutaj, a tam i tak muszę zrobić, bo na przykład do telewizora czy do playki, chociaż w sumie by się przydał tam. No nie wiem, zobaczę, pokombinuję, jak to właśnie rozwiązać. Powiem Wam, że to, co jest tutaj, to jest dla mnie czarna magia. Czekajcie, mam gdzieś tutaj jeszcze jakąś końcówkę chyba. Czyli mamy takie gniazdo i to gniazdo ma tutaj taką właśnie końcóweczkę. Tu nie mam jeszcze tej zaślepki. Tutaj wkładamy wszystkie żyły. Jak możecie zobaczyć, one są tutaj podpisane kolorem, czyli pomarańczowy, biało-pomarańczowy, zielony, biało-zielony, a z drugiej strony brązowy, biało-brązowy, niebieski i biało-niebieski. W momencie, kiedy Zaciskacie tą wtyczkę do tego, to robi się połączenie i wszystko działa. Dla mnie, powiem Wam, to jest czarna magia, ja tam się nie znam na takich rzeczach, ale macie wszystko fajnie w internecie, wszystkie schematy opisane, więc na pewno dacie sobie radę. Także taki krótki materiał, jeżeli chodzi o internet, chyba wyczerpałem cały temat. Bardzo podobnie będzie z instalacją, jeżeli chodzi o kamery, wszystko tam sobie posprzątam i ładnie ułożę w tej szafie rakowej, w cudzysłowie, jeżeli można to tak nazwać. No ja teraz muszę zabrać ją po prostu za kolejne przewody, kolejne gniazda, ładnie to sobie tam pospinać, tam też jest zasilanie w tej skrzynce, żeby nie musiał ciągnąć jakichś przedłużaczy i tak dalej. Wszystko sobie zepnę i będzie grało. A tak chciałem Wam tylko pokazać, jak jest u nas rozwiązany internet i jak to w naszym przypadku na naszej wsi wygląda.